Witam, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. E, dzisiaj chcę zrobić e, enchanting e, z MineFactory Reloaded, ale mnie najpierw pokażę Wam to, co żeśmy się męczyli z Karimirem na odcinku u niego. Nie wiem, czy już to widzieliście, czy to będzie najpierw u mnie, ale w każdym razie e, to działa. Działa to, tylko że ja u siebie to podłączyłem na tym trochę lepszym kablu e, i, i to bez problemu działa. Tu jest automatyczne ładowanie e, tych kryształów. Tu mam ich ustawione, że jak ich jest trzydzieści dwa, do, że ma trzymać system trzydzieści dwie sztuki. Jak teraz wezmę je, e, może nie wszystkie, ale e, wezmę ich na przykład siedem, to tak jak zobaczycie zaraz, tamten kryształ już poleciał, przyleciał już następny, tutaj jest supplier, który zamawia i tu jest provider, który mm, oddaje. On oddaje tylko wtedy, kiedy ma gdzie je oddać, nie? I już następny tutaj wleciał. I, i one się w ten sposób ładują. A tutaj mogę sobie ręcznie wrzucać i, i, i pobierać. I właśnie tu się przygotowały kryształy bez problemu. Także ładnie wszystko, wszystko działa. Nie wiem, dlaczego to nie działało u Karimirego. Myślę, że problemem były kable, które żeśmy użyli. Dobra. Na pewno zrobimy tak, że zamienimy ten magazyn i zrobimy magazyn na Applied Energetic, dlatego że już mamy na tyle dużo itemów, żeby, żeby móc go sobie spokojnie zrobić, a chcę go tak zrobić takimi szafami wielkimi, z dyskami i, i tak dalej, także... Ale to nie, to nie w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się e, enchantem. To możemy na razie poodsyłać, jest nam to niepotrzebne. Dobra, czyli bierzemy. I tak, co ja potrzebuję dzisiaj zrobić? Auto Anvil pewnie też będzie mi potrzebny, ale potrzebuję najpierw o, to. Czy wszystko mamy? Mamy wszystko dobrze. Enchanter. To będziemy potrzebowali.
Dokładnie tak. To będzie nam tak jakby rozdzielało enchanty, które będziemy dostawać. I Auto Anvil też nam będzie potrzebny. Dobra, to już mamy. Gdzie jest ten Auto Anvil? Tu jest, czyli potrzebujemy trzy razy anvil, czyli potrzebujemy dziewięć bloków żelaza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Strasznie dużo. Żelaza mi pójdzie strasznie. Trudno. Przeżyjemy. No. Dobra. Raz, dwa, trzy. Dobrze. Resztę mamy. Tylko przyleci i... Nie wiem, czy nie powinienem dorobić sobie jeszcze trochę baterii. Bo to jest niestety też dosyć mocno energożerne. No i chyba sobie dorobimy jeszcze troszeczkę baterii. Czemu nie przyleciały te itemy? Aha, brakuje plastic sheets jednego. Dobra, czyli musimy je... Już nie będę sobie tego zmieniał. Szybko je gdzieś tutaj mam ty. O. To i to będzie mi potrzebne. O. Dobra. Tyk. Tyk. I tyk. Dobra, mamy te trzy itemy, które były nam potrzebne. Dobrze, i teraz tak, i teraz baterie. Myślę, że jeszcze dorobimy przynajmniej dwie baterie. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy itemy, możemy dorobić. Lepiej, żeby ich było więcej niż mniej. Dwa, trzy, cztery. Dobra. E, czyli następny upgrade. To jest ten. Nie, ten mamy, teraz ten. Raz, dwa. A inwaru nie mamy? I tinu nie mamy? Jak to możliwe? A inwaru rzeczywiście jest tylko dwie sztuki. Dobra, czyli potrzebujemy żelazo i nikiel. Niter. Ale tutaj coś powinniśmy mieć w skrzynce. O, jest. Dobrze. Jest nawet w inglocie. Zaraz to polecę, przepalę.
To zabierzemy. Żelazo. I tu się to przepali nam na inwar. Pięknie, tylko nie wiem, czy to się zrobi również z proszkiem. Nie, czyli proszek trzeba będzie dać do przepalenia. Tu, tutaj. Dobra, ale na razie mamy tam te dziewięć. dziewięć to będzie trochę mało. Trochę to będzie mało. Trudno, zrobimy po prostu tyle, ile zrobimy. Chyba trzy tylko. Tak mi się coś wydaje. Tak, dokładnie, zrobimy tylko trzy. I tin, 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 tu jest. Dobra, wezmę już go ręcznie, bo on oczywiście ma inny ten. A nie, zrobimy go więcej. Dobra. Raz. Aha. Dobra, znowu ten nie zadziałał. Zapomniałem, że to samo było. A gdzie tutaj teraz crafting? A tutaj. To samo było właśnie wtedy poprzednio, tylko że ja chyba z tego nie wziąłem. Nie, tam ten tin nie będzie potrzebny. Redstone. Dobra, a potem na następny upgrade co ja potrzebuję? Diament i Electrum Ingot. Czy ja mam Electrum Ingot? Aluminium mam. I parę diamentów. Dobra. Czyli to było tak. Inwar. Tu. Potem był tin tu. Potem jakoś tak był redstone tu i tu i chyba tu. Dobrze pamiętam? Tak. Dobra, mamy. Teraz tutaj dajemy diamenty. Tu dajemy elektrum. Tyk. Hehe. Dobra. Dobra, mamy. Teraz szybko je tylko damy do ładowania. Eee, od razu zejdę, bo chyba tam nie mam wręcza tego zwykłego. Nie ten. Nie mam zwykłego wręcza. Super.
Dobra, dam je ręcznie. Bo tutaj musiałem rury niestety troszeczkę rozebrać i nie wszystkie um, umieją pobierać te. Ale dobra, to się moment zaraz naładuję i, i zaraz będziemy mogli z tym pojechać. Przygotujemy ciuchcie. W tym czasie to już tam będzie do zabrania. Także możemy, możemy się szykować. Tu jak widzicie zrobiłem już ścieżkę dalej do kolejki. Tu jeszcze oczywiście dalej nie działa, ale, ale musimy ją cofnąć. Odpalimy, niech się już nagrzeje i musimy ją cofnąć tak, żeby się mogły załadować itemy. Itemy się ładują... A, itemy się ładują tu, czyli, czyli uda nam się to załadować od razu. Bo powinny za chwilkę przylecieć te baterie naładowane tutaj. No. Dobrze, to czekamy tylko, aż się załadują bateryjki i, i zaraz będziemy jechać. Dobra, może ja tutaj zrobię krótkie cięcie, żeby nie przedłużać tego i widzimy się już tam na miejscu, gdzie będziemy ustawiać wszystko po kolei. No dobra, jesteśmy z powrotem. Eee, przygotowałem tu już pomieszczenie, w którym e, będziemy enchantować. E, I teraz tak, muszę doprowadzić jeszcze tutaj energię i muszę doprowadzić jeszcze tutaj płyny. E, czyli potrzebuję tak. Co ja tu potrzebuję? Potrzebuję... A tych mamy znowu mało. Powinny być co prawda te lepsze kable. Kurde. E, mam ich tylko sześć. Dobra, zaraz zobaczymy tych ze czterdzieści. Weźmiemy. Czy my mamy z czego je zrobić? Mamy pięć tych, to będzie osiem kabli. Słabo, nie mam kabli. I to jest słabe. Kurde. Dwa. Tu są na, na tych. Hmm. Dobra. No dobra, byłem, wróciłem i dorobiłem se kabli, także kolejny przejazd z kolejką zaliczony. E, mam te lepsze kable, więc e, będziemy je gdzieś stąd wyprowadzać, tylko, aha, musi, może górą je wyprowadzimy, bo tutaj idą te słabsze. Górą tu nie mamy, bo tu już kolejka jest, ale możemy je górą poprowadzić tędy.
O. Tak. I tutaj w dół. No potem wszystko się ładnie zamuruje. Ale trzeba wyłączyć prąd, bo za dużo, za mocno kopię. O, i poprowadzimy sobie je dalej tu tędy. O. Co tu za dziura? O, paj, op, op. Dobra, tu mamy. Tu będą, mam nadzieję, że sześćdziesiąt cztery mi starczą kable. Bo kolejny raz kolejką jechać już mi się nie chce. A i nie wziąłem sobie frame'ów. Kurde, trzeba byłoby to opuścić niżej. Dobra. Niech na razie będzie tak. I tutaj gdzieś mamy płyny, które idą ze zbiorników. To są te. Mm-hmm. Mm. No stąd możemy go dać. Nie, tutaj nie potrzebujemy go. Chodź tu do mnie. Chyba trochę jest za głośno tutaj, coś mi się wydaje. Szczególnie teraz nawet jeszcze troszeczkę ciszej. O. Tyk. Dobra, mamy. Tu mamy nasze maszynki. Ustawimy sobie je w takiej kolejności. Najpierw Auto Enchanter. Tu.
Tu i tu. Tu damy ściankę, żeby było ładnie symetrycznie. O, super. O! Dobra, tutaj tylko trzeba podłączyć płyny. Dobra. E, I tego przestawić, te wszystkie trzeba przestawić na wysyłanie cieczy. O. Dobra, płyn już dochodzi. Jak najbardziej. Płyn jest płyn. Dobra. Teraz tak, chcemy coś zenchantować. Na przykład mieczyk. Możemy, nie wiem, tylko prąd mu wyłączyć. Nie wiem, czy te miecze będą działały tutaj. Ustawiamy poziom, mamy trzydziesty poziom do ustawienia. I tu jak widzicie idzie work, czyli musi dojść do dwóch i pół tysiąca i miecz dostanie jakiś enchant, ale nie wiemy jaki dostanie enchant i do tego celu będą nam potrzebne książki, których mamy tylko osiem. A nie, których mamy więcej, bo mamy ich tutaj. I tutaj mamy, a tu mamy looting cztery. Weźmy go. Na miecz looting jest bardzo dobry. Eee, I teraz tak, jak to nam się zrobi, no to nie jest to najszybszy proces. To na pewno, yy, na pewno to tak, to nie jest najszybszy. Musimy chwilę poczekać. Nie mam fasad. Mam tylko czyste fasady. Aha, dobra, to trzeba będzie dorobić fasady, bo trochę mnie denerwują te rurki tutaj. Jak tam nasza energia? Daje radę. No już jest prawie, prawie całe. I już naładuję sobie od razu kilof, bo e, on dostaje damage. Ale kurde, wiem co źle zrobiłem. Uruchomiłem te. Och, tam jest creeper. Skąd on tam się wziął? Nie! Nie buchaj. Tu muszę odciąć tą rurkę. Dawaj, odcinaj się. O. Bo mi się slajmy różowe tutaj tworzą. Nie potrzebuję ich na razie.
Dobra. Zobaczymy, czy się zrobiło. Jest. Dostaliśmy Unbreaking trzy. No, na miecz średnie. Możemy dać go tutaj. Eee, dajemy książki i zdejmiemy z niego ten enchant. I będziemy mogli go wykorzystać na przykład, nie wiem, na miecz, na coś, tak? I jak widzicie, idzie. Dobra, następny sobie wrzucimy w międzyczasie na przykład kilof. Niech sobie idzie eee, tutaj. Ale tu jakiś bałagan się zrobił. Przez to. Dobra. Eee, o, i mamy Unbreaking trzy w książce. Miecz mamy znowu czysty. Ale mamy na niego, mamy looting. Tylko na razie nie chcę zakładać na niego tego lootingu, bo chciałbym... Dobra, pokażę wam. I, i po prostu w tym momencie skończymy. Dajmy mieczyk, dajemy naszą książkę. E, I widzicie, idzie proces łączenia tego mieczyka z lootingiem. I dojdzie i będzie mieczyk z lootingiem. Tu nasz kilof się produkuje. Jeszcze troszeczkę. Można kilof kilka razy włożyć, nie zdejmując z niego enchantu, ale wtedy tutaj nie będzie dwa i pół tysiąca. To zaraz wam pokażę, jak założymy ten enchant, tylko tutaj będzie pewnie z pięć tysięcy. Także lepiej jest po prostu zdjąć enchant i, i dokładać i potem dołożyć go przez, przez to, bo dużo szybciej to wyjdzie. A mi jest znowu gorąco. No jeszcze troszeczkę. O, i mieczyk mamy już yy, z lootingiem. Nie mamy w co walić, ale to nic. O, ciekawe, czy dostaniemy fortunkę. Oczywiście ten miecz możemy znowu sobie tutaj go zdjąć. To oczywiście jest nieefektywne to, co robiłem teraz, no bo niepotrzebnie go zdejmowałem, zakładałem, ale to nie chodzi o to. O, mamy, widzicie, mamy znowu Unbreaking, czyli, a jak teraz go dam tutaj, to zobaczcie, mamy czas dziesięć tysięcy, czyli nawet cztery razy więcej, czyli lepiej jest zdjąć ten Unbreaking i włożyć go z powrotem yy, na, do enchantowania. Dużo, dużo szybciej będzie. W międzyczasie możemy włożyć łopatę. Yy, I o, zdejmujemy. Tutaj będzie mi potrzebna w ogóle jakaś yy, skrzynka.
Chest. Tu sobie go zrobimy. I ta łopata znowu. Możemy też dawać mniejszy level, więc to będzie dużo wolniej szło, ale to nie chodzi o to przecież, nie? Nasz mob essence na, na razie spokojnie daje radę. Mamy go wystarczająco dużo, więc nie, nie trzeba się martwić o to, że go nam zabraknie. Także, także spawnery pracują wyśmienicie pod tym względem. Tutaj jest tego naprawdę sporo. No i to mniej więcej byłoby na tyle, co Wam chciałem poka- pokazać odnośnie tego. Można tutaj enchantować zbroję, wszystko właśnie po kolei. Można to również chyba, znaczy najprawdopodobniej myślę, że można to zautomatyzować. Jeszcze ja nie myślałem jak, ale, ale myślę, że jakoś na pewno się to da zautomatyzować, żeby nie stać nad tym, tylko to wyciągać automatycznie. Bo trochę ten proces trwa długo. No ale z drugiej strony w międzyczasie tutaj, jak widzicie, o, perełki sobie pewnie lecą. O, mamy perełek, slime'ów dużo. Możemy zabrać łuki, to możemy, możemy puścić kolejkę znowu. Po prostu. Niech ona sobie pojedzie, to zabierze. O. dziewięć godzin, także spokojnie da radę wrócić. A my dalej możemy się tutaj tym bawić. Łuk możemy sobie zenchantować. Na przykład. O, już zaraz się skończy łopata. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie zostaniemy znowu unbreaking. O! Pięknie dostaliśmy fortunę. I to jest to, co nam było na przykład potrzebne. W tym momencie dostaliśmy fortunkę. Ona na łopacie nam jest kompletnie niepotrzebna, ale na kilofie już bardzo. Te dwa zużywają essence. Ten nie zużywa, ten zużywa tylko i wyłącznie energię, nie? I łuczek się też tam coś tam na nim się założy. O. I mamy fortunkę. Fortunkę. I teraz myślę, że możemy... Co, jeszcze by się przydała jakaś tylko efektywność ten kilof? No ten kilof nie będzie potrzebna efektywność. Wystarczy nam fortuna i unbreaking i będziemy mieli kilof naprawdę wystarczająco mocny i dobry. Czyli tak, dajemy najpierw yy, nie, ten, potem dajemy to i nam się założy, to to się szybko zakłada. Mieczyk.
A co to ciuchcia nie pojechała? Przecież niemożliwe, żeby już wróciła. Czemuś ty maleńka nie pojechała? No. Dobra. <laughs> Siedzi tam coś jeszcze nie siedzi. Dobra, mamy yy, i Fortuna. No i będzie piękny kilof. O, i widzicie, drugi enchant, jak zakładam, też jest dłuższy czas pracy. Tylko że tu jest tylko tysiąc dwieście z pięciuset, a, a tu jest dziesięć tysięcy. Także, także no mimo wszystko opłaca się zdejmować te enchanty. A to już jest wasza... O, tu dostaliśmy bardzo ładnie. Power czwórkę, Unbreaking. Jeszcze jakbyśmy dostali to, że tylko jedną strzałę będzie zużywał, to byłoby git. Eee, może co? Może sobie na przykład wrzucimy budki. O. Budki też idą na dwa i pół tysiąca, wszystko idzie na dwa i pół tysiąca. No i tak to mniej więcej wygląda, także ja sobie tutaj poenchantuję to wszystko. Yy, troszkę nad tym sobie spędzę czasu. Muszę coś zjeść. O. O. I zobaczcie, jest piękny kilofik z fortuną. Czy mamy coś do wykopania? O, mamy do wykopania z fortuną. Nie wiem, czy to jest akurat więcej. Ale możemy już kopać z fortunką. Węgiel. Chciałbym znaleźć węgiel, bo węgiel wypada zawsze jeden. A tak wypadnie go na pewno więcej. Czy gdzieś tu jest jakiś węgiel? O, jest. No to sprawdźmy. Jeden? Nie, pięć. Pięć mam. Dobra, jeszcze raz sprawdzimy. Sześć. Dziesięć. Jedenaście. A jak włączymy power moc? Kopię ładnie. Dobra. Także jak widzicie, enchanty działają jak najbardziej. Można, można sobie to w prosty, łatwy sposób enchantować dzięki całej tej tutaj, że tak powiem, sprzętowni do produkcji Mob Essence. Jak widzicie, schodzi naprawdę sporo do tych enchantów. To, to nie jest tak, że to jest za darmo, bo ten, te dwa były pełne.
Eee, ten był też trochę, no trochę jej schodzi, na pewno jej trochę schodzi, to nie jest, nie jest to takie dos-, dosłownie tanie, ale da się, da się wytrzymać. Da się wytrzymać. Ja nie wiem, szczerze mówiąc, jak dużo potrzeba tej Mob Essence, żeby, żeby zrobić jeden, jeden enchant. Ciężko mi jest na to pytanie odpowiedzieć. O, i co mamy? Protection czwórka. O, bardzo ładnie. Te budki to mogą od razu zostać takie. Jeszcze by się opa-, przydało powolne spadanie. No ale... Ale... Na razie sobie tak poenchantujemy. Dobra. Dzięki Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. E, pozdrawiam, e, i do zobaczenia w kolejnym. Myślę, że w kolejnym już powoli zaczniemy ruszać, e, Applied Energetic, bo nie ukrywam, że tak trochę z Karimirem tam posiedziałem i tak trochę mu zazdro-, pozazdrościłem tego, em, Applied. Stwierdziłem, że już mam na tyle dużo surowców, że mogę zacząć się powoli tym bawić. Tylko że no ja chcę to zbudować też tak troszeczkę na taką większą, e, większą skalę. Em, mam na razie ten logistyczny, więc na, nie, na jego bazie będę budował taki na większą skalę duży system Applied Energetic. Także myślę, że to nie będzie kwestia jednego odcinka, tylko w kilku, ale na pewno to z czasem zrobimy. Dzięki serdeczne, pozdrawiam Was, pa pa!